Ok, witaj na drugiej części tego nagrania. Skończyłem na tym, że gdzieś tutaj zostawię Ci zakładkę, kartę do tego darmowego kursu. No i teraz przechodzimy do tematu, o którym wspominałem, czyli jak pomóc Tobie analizować wykres Bitcoina. Zacznijmy od tego, zacznijmy od tych białych linii, może od tych białych przerywanych linii, które widzisz na moim wykresie. Jeśli analizujesz razem ze mną wykres BTC, jeśli jesteś na YouTubie i oglądasz filmiki lub jesteś na grupie Facebook lub Telegram, wiesz, że te linie były tutaj dużo wcześniej niż pokazał się ten ruch. Zobacz tą ostatnią predykcję na ruch w dół, którą przewidziałem. Zobacz od tego miejsca, jak ta linia, jakim świetnym wsparciem tutaj, które zostało przełamane z dużą siłą, była ta linia, jakim świetnym wsparciem była ta linia i jakim stała się silnym oporem. Tutaj mieliśmy tą sytuację, w której mówiłem, że przebicie nie ma sensu i przewidziałem kolejny ruch w dół, który był zgodny z tą głębszą predykcją. No i dalej zobacz, ta linia, jakim pięknym była wsparciem, które zostało przełamane i stała się oporem. I tutaj też postowałem, że jest to dobra sytuacja na wejście na spadki. No i kolejna sytuacja, zobaczcie, tutaj kończyliśmy tą predykcję, no i mamy kolejną białą linię, tak, mamy kolejną białą linię i zobaczcie na reakcję tutaj ceny. Gdzieś tutaj osobiście zamykałem short z wynikiem 600%, który grałem zaledwie z tego miejsca. Kolejna linia, moi drodzy, biała linia, jesteśmy na niej dzisiaj. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj mieliśmy niespokojny market, o czym pisałem na grupie. Zresztą dobrze o tym wiesz, jeśli oglądałeś część pierwszą tego filmu. Niespokojny market, odbicie. Tutaj zobacz, znowu jest biała linia, mieliśmy tutaj odbicie. Oczywiście market był nieprzewidywalny, więc nie oczekuj, gdy market jest nieprzewidywalny, że będzie tutaj reakcja w punkt. Mieliśmy tutaj dość sporo niezdecydowania, więc nie musi to być idealnie tak jak tutaj. Tutaj market był dość spokojny i przewidywalny, więc zobaczcie, że tutaj ta reakcja ceny może być rzeczywiście jak od skalpera. Zobaczcie, jak pięknie tutaj mamy tę reakcję. Może cofnijmy się, zobaczcie tutaj, zobaczcie tutaj, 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 zobaczcie tutaj, jak fajnie zachowuje się market w tych miejscach, prawda? Jak ważne te linie mogą być dla Ciebie w podejmowaniu decyzji, czy wejść long i short i w jakim miejscu to zrobić. Dzisiaj jesteśmy na kolejnej linii i zobaczcie, jeśli obronimy to wsparcie, to będziemy oczekiwać kolejnych przejawów siły, bo jeszcze cały czas ta siła dominująca jest siłą spadkową. A jeśli zostanie ona przełamana, no to możemy spodziewać się dynamicznego, bardziej dynamicznego kolejnego ruchu w dół, ponieważ jest to kolejna ważna linia, a do kolejnej ważnej linii mamy sporo wolnego miejsca. I moi drodzy, podpowiedź, oczywiście nie wiem, czy już to mówiłem, ale nie nauczę Ciebie wszystkiego na jednym filmiku, ale to, co mogę zrobić, to mogę zaprosić Cię do śledzenia moich poczynań. Jeśli to, co widzisz na wykresach, ma dla Ciebie sens, to w jaki sposób mówię o wykresie, w tym przypadku Bitcoina, ma dla Ciebie sens, to możesz zacząć kopiować te linie na sam dobry początek, możesz zacząć je kopiować na swój wykres i zobaczyć, czy analizy techniczne stały się może dla Ciebie troszeczkę bardziej wyraźne, może Twoje prywatne analizy techniczne zmieniły swój wydźwięk, a być może Twoje pierwsze analizy techniczne zaczęły nabierać sensu, ponieważ dla mnie te linie są bardzo pomocne i jak już wspominałem lub nie, są one na moich wykresach od wielu lat, nie tylko na wykresie Bitcoina, ale też na innych. Od wielu, wielu lat mam te linie i są one bardzo pomocne. Na różnych przedziałach cenowych są te linie, moi drodzy, i one tam zostają. Czasami pojawiają się inne linie, które teraz możesz też zaobserwować. O tych innych liniach może powiem na innym już spotkaniu. Daj mi znać, czy ten filmik był dla Ciebie pomocny. No i przypominam o tym darmowym szkoleniu. Jeśli będzie większe zainteresowanie, to tam jest 10 odcinków. W planach mam wrzucić 25 może odcinków, które mam już przygotowane. Jeśli będzie zainteresowanie, daj mi znać. Wiele osób, które obejrzało tylko 10 tych pierwszych części, przypominam, darmowego szkolenia, zmieniło swoje patrzenie na wykres, nie tylko Bitcoina, zmieniło sposób, w jaki robią analizy techniczne i mamy wiele informacji, że ich wykresy zaczęły do nich po prostu przemawiać i tak czasami po prostu jest, że wykres po prostu nam mówi jedno i to jedno tylko ma prawo się wydarzyć. Tyle ode mnie na dziś. Jeśli chcesz zacząć z wykresami, no to masz już od czego. A jeśli tego typu materiał Ci się spodobał, daj mi znać w komentarzach i zrobimy kolejny materiał o Bitcoinie, na którym postaram się również powiedzieć coś być może ciekawego dla Ciebie, co zmieni Twoje spojrzenie na market.
Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za to, że jesteś ze mną na YouTube i na innych środkach przekazu. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć.